Witam. Witam Ciebie na swoim blogu. Nazywam się Dariusz Suwaj z dariusz suwaj kropka p l. Dzisiaj chciałem Tobie pokazać, jak zmienić hasło w WordPressie. Jak widzimy, tu mamy kokpit. Dajemy użytkownicy. Tu mamy admin, dajemy edytuj. Tutaj mamy różne ustawienia, jak widać. I tutaj wpisujemy sobie nowe hasło, które chcemy zmienić. I dajemy zaktualizuj profil. I takim sposobem zmieniliśmy sobie hasło. Gdyby były jakieś pytania lub, lub propozycje co do nagrania następnych filmików instruktażowych, proszę o komentarze. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.